Komentarz do Ewangelii ojca Mateusza Stachowskiego. jedenastego maja, czwarta niedziela wielkanocna. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Moje owce słuchają mego głosu, a ja je znam. Idą one za mną i ja daję im życie wieczne. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy.
Dzisiejsza krótka Ewangelia brzmi bardzo pogodnie, tchnie łagodnością, a jednocześnie jest doniosła i dostojna. Jednak wszystko się zmienia, kiedy przeczytamy ją w całym kontekście dłuższego fragmentu jej dziesiątego rozdziału. Wypowiadając ostatnie słowa, Jezus stoi naprzeciw grupy słuchaczy, którzy chcą Go zabić. Ich ręce chwytają już kamienie. Życie Jezusa wisi na włosku. Jest dla mnie niesamowite, że Pan w takich okolicznościach, znając przecież nastawienie serc swoich rozmówców, mimo wszystko mówi jasno o swej relacji z Ojcem, a jednocześnie wskazuje drogę zbawienia tym, którzy chcą je zdobyć, mówiąc tym, którzy nie chcą przyjąć Jego słów, trzeba słuchać mego głosu i iść za mną. Dlaczego jest to dla mnie niezwykłe? Bo jeśli Jezus jest cierpliwy i łagodny, no jest dobrym pasterzem, wobec tych, którzy planują Jego zgubę, to przecież i wobec mnie będzie taki sam. Jego miłość i dobroć, a jednocześnie władza nad śmiercią jest dla mnie inspiracją, by szczerze słuchać tego, co mówi. Wiem, że przyjdą jeszcze ciemności, nie ominie mnie cierpienie i w końcu śmierć, ale owca, która idzie za nim, umiera zawsze w jego ramionach.